Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w czytaniu tygodniówki od osiemnastego do dwudziestego czwartego sierpnia. Teraz mamy tydzień, także zapraszam Was i zaraz zobaczymy, co tutaj ciekawego się u Was wydarzy. No i energia ogólna to jest Król Mieczy dla Was. Co Wam się uda, to jest siedem mieczy. Z czym mogą być problemy? Z asem buław. Jaka niespodzianka Wam się może trafić w tym tygodniu? I tu macie, kochani, trzy buławy. Ostatnia karta będzie kartą radą. No i tutaj macie gwiazdę. No i tak jak patrzymy na te karty, więc rozpoczynacie sobie Królem Mieczy. No, ten Król Mieczy, słuchajcie, to jest to taka energia, gdzie albo będziemy mieli w tym tygodniu kontakt z osobą, która będzie nas o czymś ważnym informowała, albo też będzie dawała nam mądre rady, albo obiektywnie będzie potrafiła spojrzeć na to, co się dzieje w naszym życiu, tak? To jest ktoś, który nie, to jest ktoś, kto nie podchodzi emocjonalnie do tego, co się dzieje, tylko podchodzi do tych spraw, które się dzieją tak bardziej, bym powiedziała, na zimno, na chłodno, tak? Czyli potrafi ocenić na przykład sytuację, która się dzieje. No i na przykład jeżeli, dajmy na to, ktoś poszedłby do lekarza, tak, z jakimiś takimi ukrytymi na przykład e, symptomami, czy jakimiś takimi dolegliwościami, e, to lekarz, do którego pójdzie, e, będzie bardzo tak na zimno, na chłodno do tego sceptycznie, być może i trochę sceptycznie podchodził, ale będzie, e, będzie patrzył na to całościowo, tak, i przy tych siedmiu mieczach będzie próbował wydobyć tę prawdę po prostu, no czyli różne badania to mogą być, żeby ta diagnoza była prawdziwa i właściwa, tak? Także tutaj właśnie chodzi o to, że może być to taki tydzień, już abstrahując, czy to będzie lekarz, czy, czy to będzie jakaś instytucja, jeżeli chodzi o tego króla, ale chodzi o to, że takie obiektywne patrzenie na sprawy, które się dzieją. No i teraz może się tak stać, że na przykład ty będziesz działać w postaci tego króla w tym swoim świecie, w tym tygodniu i właśnie będziesz chciał odkryć jakąś tajemnicę, bo coś ci tutaj nie będzie pasowało po prostu. Ten, ta następna karta, właśnie ta druga karta, czyli te siedem mieczy, to jest ona w pozycji gdzieś coś, co ci się uda. No i tutaj właśnie będzie chodziło o to, że uda ci się prawdopodobnie w tym tygodniu wydobyć na wierzch całą prawdę. Czy to będzie dotyczyło ciebie, czy to będzie dotyczyło dolegliwości zdrowotnych, czy to będzie dotyczyło jakiejś osoby, z którą się umawiasz, czy to będzie dotyczyło jakiegoś dziecka, które chce nas tam troszeczkę okłamać, tak? No to to już wiecie, to już różnie, różnie bywa, ale przy tym królu mieczy mamy bardzo szeroko otwarte oczy, naprawdę bardzo dużo widzimy. Trudno jest nas okłamać, trudno. My się kierujemy tutaj już doświadczeniami, które przeżyliśmy i po prostu mądrze patrzymy na ten świat, tak? Może ktoś powie, że trochę zimno, trochę chłodno, ale fakty są faktami. Więc może to być taki tydzień, kiedy właśnie ktoś odkryje, odkryje jakąś tajemnicę, odkryje, że, że coś jest nieuczciwe, że coś jest nieprawdziwe. No to właśnie tak to bywa. Oczywiście mogą być też takie drobne rzeczy, że tam ktoś idzie na przykład gdzieś do sklepu, kupuje sobie na przykład, chce sobie kupić jakąś spódnicę, podoba mu się, ale na przykład patrzy, a tam podszewka podarta, tak? No to właśnie, właśnie o to chodzi, że to jest odkrycie, tak? Czyli albo odkryjemy coś dużego, tak? Oszustwo jakieś wielkie, albo będzie to coś małego. No wiecie, życie składa się z małych rzeczy, także nie musimy zawsze, zawsze oczekiwać, tak, że to będą rzeczy wielkie, ale takie właśnie sytuacje. Problem tutaj będzie z takim rozpoczęciem czegoś albo z działaniem takim konkretnym, bo może się okazać, że wy tego nie chcecie, że to nie jest to, że to na przykład z kimś tam się chce umówić i tak dalej, ale widzę, że to nie jest to, tak? Nie ma tego ognia, nie ma tego działania, nie podejmuję kolejnej próby na przykład. Albo próbowałem już, ale mi się to nie, nie, nie podoba mi się to za bardzo. Więc tu właśnie z tym działaniem, z tym działaniem, żeby potem to przyniosło jakieś dobre efekty, to może być tutaj jakiś problem. Czyli może być tak, że coś zostanie zamknięte, odcięte, z czegoś ktoś rezygnuje po prostu, tak? No albo tak jak powiedziałam, między tymi osobami no nie ma tego czegoś, tak? Nie, nie ma tego czegoś po prostu. No, no jest ktoś, kto chce szukać partnera na stałe, Na przykład, czy na jakiś dłuższy okres czasu, a tutaj się okazuje, że, że spotykam na przykład kolejną osobę, która chce się pobawić i tak dalej, no ale ja tego na przykład nie chcę, prawda? Więc tutaj oczywiście, e, oczywiście nie podejmuję no, tej następnej próby, bo odkryłam, że, że to jednak nie jest to. To nie jest to po prostu, na co ja czekam. Y, następna tutaj karta, trzy buławy, niespodzianka. No, może, mm, może się okazać, że, że będzie to taki tydzień, kiedy w sprawach związanych z handlem, sprzedawanie, kupowanie, to tu moż-, mogą być jakieś niespodzianki. Albo podróże, przygotowywanie się do podróży. To tutaj mogą być niespodzianki, tak? Tutaj, jak to mówi, można byłoby powiedzieć, no może nie wszystko będzie działo się tak, jak ja bym to sobie wyobrażała. Tu mogą być jakieś przestoje, coś, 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 na coś czekam, na przykład jeżeli, nie wiem, jakieś kupiliście coś przez internet, jakaś paczka ma tam do was przyjść, to tu mogą być różne niespodzianki, wiecie? No to różnego rodzaju właśnie, związane z handlem czy ze spotykaniem się z kimś. Tutaj takie, takie sytuacje bardziej, e, bardziej właśnie, mm, gdzie ja na coś czekam, a ten czas się może zmienić, albo czekam się, nie doczekam, no to, to właśnie takie sytuacje. Ostatnia karta jest kartą gwiazdy i to jest karta Rada. I karta gwiazdy jest bardzo taką pozytywną, dobrą energią. I tutaj karty będą nas tak jakby na ten tydzień namawiały do tego, żeby uwierzyć w to, że przed nami jest wszystko, co najlepsze, prawda? Że nawet jeżeli z czegoś zrezygnujemy, nawet jeżeli ktoś nam coś zabierze, albo coś się nie będzie działo tak, jak my chcemy, tak? Albo ktoś się przestanie do nas odzywać na przykład, nie? Albo zdemaskujemy kogoś, no to takie różne sytuacje, to nie mamy przestać wierzyć w to, że po raz kolejny, że następny raz może przynieść nam coś bardziej pozytywnego i coś takiego przyjemnego dla nas. Czyli mamy tak jakby w tym tygodniu wierzyć w taką naszą świetlaną przyszłość. Mamy wierzyć w to, że to, co się teraz dzieje, to w przyszłości będzie miało bardzo dobre konsekwencje, ponieważ przed nami są bardzo pozytywne zmiany, albo zmiany, które dzieją się teraz, tak jak już powiedziałam, one w przyszłości po prostu, my będziemy na nie patrzeć inaczej, tak? Potem sobie możemy powiedzieć, oj, dobrze, że tak się stało, bo dzięki temu teraz jest tak czy tak, prawda? Także Należy zawsze w przyszłość patrzeć pozytywnie. I na przykład, jeżeli jest jakaś sytuacja trudna, to dobrze jest zawsze znaleźć jakieś światełko w tunelu, prawda? Czyli właśnie tutaj chodzi o to, że to może być taki tydzień, że tutaj też dużo może dziać się w przestrzeni informacji albo kontaktów z innymi osobami, tak? Jeżeli nie wykorzystaliśmy jakiejś szansy, albo nie chcemy tego, albo ktoś nie chce z nami współpracować, czy się spotykać, to powiedzmy sobie dobrze, było to nasze doświadczenie i teraz idziemy dalej, tak? Ale droga przed nami jest ciągle otwarta. Światełko w tunelu ciągle przed nami jest. Także może właśnie chodzić, yy, chodzić o to, że żebyśmy yy, zawsze wierzyli w to, że nasze marzenia mogą się spełnić, tak? Także tutaj może być to taki właśnie u Was bardzo ciekawy tydzień. Jeżeli lubicie moje czytania, to zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania, zachęcam też do subskrybowania czy do, do, do komentowania. A dzisiaj już Wam dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych czytań.